Formatem, który mam nadzieję będzie najfajniejszy, jest Siemanko rowerowe świry. Jest wiosna, więc czas odkurzyć rowery i ten kanał, więc oglądajcie dzisiejszy odcinek, bo pojeżdżę trochę pod Pałacem Kultury w Warszawie i przy tej okazji opowiem Wam, jakie mam plany na ten rok związane właśnie z tym kanałem. Cześć! Jak masz na imię?
Jakub.
Co to zdjęcie?
Wiem, no, kojarzę pana z YouTube'a.
A jeździsz na rowerze, czy co porabiasz?
No, tam chwilowym.
Tak? Aha. I tu mieszkasz w Warszawie, czy gdzie?
Nie, w Lęborku. 500 km przejechałem.
O, proszę. Takie spotkanie fajne.
Dziękuję bardzo.
Trzymaj się.
Dzięki.
Hej. Pierwszy cel, jaki mam, to wstawianie 1 do 2 filmów w ciągu tygodnia. Jest to dużo, ale myślę, że jak się zaprę, to jestem w stanie to zrobić, a z Waszą pomocą na pewno się to uda. Dlaczego taka ilość? No to za chwilę Wam o tym opowiem. Taka ilość filmów oznaczałaby, że do końca sezonu, czyli mniej więcej do października, wjedzie mniej więcej 50 filmów. To jest cel minimum na ten rok. Jak to się uda zrobić, no to będzie naprawdę duży sukces, bo to jest dużo pracy, nagranie materiału, to jest jeden dzień, czasem 2 dni z kamerą, później trzeba to zmontować, mieć na to pomysł. No a do tego jak przyjdzie jeżdżenie po Polsce, odwiedzanie Was w różnych miastach, nagrywanie filmów z różnymi osobami, no to zobaczycie, że jest to masa, masa pracy. Żeby zrobić 50 filmów, no to trzeba mieć jakiś pomysł na tematykę i o ile jasne jest to, że będzie to kanał rowerowy, o tyle chciałem Wam opowiedzieć o kilku formatach, o kilku pomysłach, jakie przyszły mi do głowy. I pierwszy z nich to formatem, który mam nadzieję będzie najfajniejszy, jest rowerowe wyzwanie. Chciałbym zrobić taką serię filmów, gdzie rzucimy jakiś temat, na przykład wyzwanie wheelie, i przez dany okres czasu, przykładowo 2 tygodnie czy miesiąc czasu, będziemy w całej Polsce uczyć się jeździć na jednym kole. I chodzi o to, żeby jak najwięcej osób się zaangażowało w ten temat, żeby stworzyć społeczność wokół tego kanału. Zrobimy grupę na Facebooku, będziemy sobie pomagać, dzielić się poradami, pokazywać filmy z postępami, jak to każdemu z Was wychodzi. No a miasta, które będą najbardziej zaangażowane, miasta, w których najwięcej osób weźmie udział w tym wyzwaniu, postaram się, obiecuję Wam, że odwiedzę Was osobiście i przy tej okazji poznamy się, pojeździmy, spędzimy miło czas i nagramy jakiś film na kanał.
Wiele osób pyta o przeróżne techniki, więc kolejnym formatem filmów będą poradniki. W tamtym roku nagrałem ich kilka, no i spodobały Wam się na tyle, że ten kanał ruszył z kopyta całkiem dobrze, więc w tym roku również postaram się przygotować kilka elementarnych technik, ale myślę, że jest to format, który na pewno Wam się przyda, no i spodoba, więc drugi temat mamy jasny. Wybaczcie, że patrzę na Was z góry, ale sprawdzam różne kadry, a przy tej okazji chciałem Wam opowiedzieć o kolejnym formacie, a jest nim prezentacja ciekawych zawodników, ciekawych osób, które jeżdżą na rowerze. Chciałbym Wam pokazać kilka innych dyscyplin sportu od tych, które ja uprawiam, czyli od trialu i od street trialu. No i mam nadzieję, że nauczycie się czegoś nowego, poznacie ciekawe nowe dyscypliny, inne rowery, które służą do innych stylów jazdy. Więc myślę, że to też będzie taka ciekawostka na kanale. Odwiedzę różne miasta, tam gdzie mieszkają te osoby. No i przy tej okazji myślę, że też spotkam się z Wami, jeżeli będziecie tylko mieli na to ochotę. Taka jest moja wizja na ten kanał. Mam nadzieję, że te formaty filmów pozwolą dojść do tych 50 filmów pod koniec sezonu. Ale jeżeli Wy macie swoje pomysły i swoje wizje, to napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale, a na pewno znajdziemy jakiś złoty środek, żeby przede wszystkim Wam ten kanał się przydał i żeby Wam się podobał. Z mojej strony to tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczyska.